Jak się macie? Witajcie w następnym odcinku z Prywaty. Numer tego odcinka to będzie sto pięćdziesiąty drugi i tymże razem już od pewnego czasu, w zasadzie zawsze mnie takie myśli mm, nakierowują, żeby coś Wam nietypowego nagrać. Coś, co raczej powiedzmy, że wszyscy może wiedzą, o co chodzi, ale tak nie zawsze w tej debacie publicznej na temat gier czy innych rzeczy ludzie niechętnie się wypowiadają tak bez jakiegoś konkretnego przekazu, bez konkretnego takiego nawiązania do pewnych rzeczy, a mianowicie do sprawy z na przykład takim oczekiwaniem na coś, na jakąś grę, konsolę, jakiś inny sprzęt, gadżet, który wydaje nam się na początku, jak jest zapowiadany, że on jest całkiem taki super, super fajny, będziemy na niego czekali w zasadzie do samego już ogłoszenia tego sprzętu, kiedy on wyjdzie, w jakiej cenie, jak, w jakich wariantach, generalnie jak będzie on tam w kilku wersjach, czy kolorystycznych, czy w pojemności na przykład dysku i tak dalej, czy przeróżne inne funkcjonalności będzie miał na drodze. No i też przy okazji do tego jeszcze, jeżeli już mamy jakieś oczekiwania, to jak później się to staje z rzeczywistością, bo nie ukrywam, że na, nawet na swoim doświadczeniu z grami, z konsolami, to miałem przeważnie tak, że w zasadzie od samego początku, tak jak ja się interesowałem tytułami, to bardzo byłem zachęcony do wielu takich, które już kojarzyłem, które już były tak jakby w zasięgu dla mnie, żeby sobie posprawdzać, żeby chociaż sobie ocenić, czy faktycznie warto było zagrać, czy warto było kupić dany tytuł, czy warto było poświęcać czas temu, żeby sprawdzać sobie informacje na temat danej gry, danej zapowiedzi i tym podobne, bo też ja zauważyłem, że nie wszyscy biorą to pod uwagę, że oni będą e, oczekujący, że oczekujący będą jakby sprawdzali sobie pod tym kątem, że e, gra ta będzie zajebista, że ona się sprzeda, że ona się przyjmie, że ona będzie bardzo e, popularna, że będzie dużo chętnych do zagrania, że też i twoi znajomi zagrają, więc będziecie się dobrze bawić przy tych grach, a jednak się okazuje, że nie zawsze musi tak być. Nawet przy takich, wydawałoby się, najbardziej dobrze zaprezentowanych tytułach, między innymi Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, chociaż po czasie dopiero się udało naprawić tą grę i w miarę już gra dzisiaj no, świeci i dobrze sobie radzi, przynajmniej na najnowszych sprzętach. Natomiast z takimi grami, które wydają się być naprawdę takie e, ni to średniaki, ni to takie dobrze ocenione gry w miarę siedem, osiem na dziesięć, to często bywa tak, że niestety z tymi grami One wychodzą, one są wcześniej bardzo dobrze zapowiadane, że to będzie jakiś następca, że to będzie jakiś nowy tytuł, który będzie, nie wiem, zmieniał coś w poprzednich grach i tym podobne, a się okazuje, że nic z tego za bardzo nie wyjdzie, bo no, ludzie się nie przekonali za bardzo. Tutaj akurat innym przykładem jest ostatnio taka bardzo popularna gra sieciowa Palworld, która jest na bazie Pokemonów i to nawet widać w takiej dużej części, jak inspirowali się tytułem od, powiedzmy, wydane, wydanym przez Nintendo. Już tam Nintendo planuje jakieś tam śmieszne kroki poczynić, żeby zgłosić to do praw autorskich, bo tam faktycznie twórcy mogli trochę nagiąć rzeczywistość co do e, samych postaci, ale zobaczcie, że czy Fall Guys na przykład, nie? Było taką grą, gdzie e, też była taka jakby fala popularności, fala oczekiwań e, tego, co e, miało nadejść, że ludzie będą e, interaktywnie się ze sobą bawić. I przez te pierwsze miesiące zauważcie, że popularność była wręcz gigantyczna. Gigantyczna. Minecraft z kolei to był taki tytuł, który początkowo nie był jakiś bardzo promowany, nie był jakoś pokazywany tak mocno przed premierą, żeby powiedzieć, że o, że ta gra zmieni bardzo dużo w grach. I co wyszło? Wyszło na to, że kompletnie się tego nikt nie spodziewał. Podobnie było też z Fortnite'em, że nagle tak samo i w Minecrafcie i w innych grach zebrało się wielu zwolenników. I tu już można jeszcze dodać tylko to, że przynajmniej w formacie Minecrafta i Fortnite'a to mamy jakby sytuację taką, że praktycznie popularność nie gaśnie, bo ona już jest tak długo utrzymana, zakorzeniona wręcz w kulturze gier, że w dużej mierze, no że ten Fortnite to, to on już tak, nie wiem, jak będą dalej te sezony powiedzmy wypuszczać, to tam jakaś tam będzie nośność tego, nie? Natomiast z Minecraftem jest tak, że to już jest, mówię, coś jak Super Mario Bros. W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, nie? Że to już była praktycznie podstawa do tak jakby zagrania w coś, nie? Oczywiście nie tylko te gry, ale te są najbardziej znane z tego powodu, że cały czas mają się dobrze i fani grają w, cały czas w nie. Natomiast z Palworldem i z innymi tego typu grami, które nagle zyskują na popularności z jakiegoś przynajmniej powodu, często ludzie, nie wiem, podobnego mojego pokroju czy inni zastanawiają się, ale skąd ten fenomen się wydobył, nie? Jak? No to co? Strzelanka razem z Pokemonami? No dobra, tego nie było, nie? W sumie. Bardzo zależy od tego, jak deweloper postara się, żeby dopracować produkt i też zależy od wydawcy, jak od y, strony P R-owej to wszystko wyjdzie, nie? Bardzo dużo też w, taki, w takie gry grałem, które miały, powiedzmy, bardzo dobrą jakby mm, zrobioną mm, część techniczną, część fabularną miała zrobioną, na przykład Sleeping Dogs, na którą akurat powiem szczerze, że w, z powodu braku tego, że G T A na rynku było tak No, w tamtym czasie już brakowało takiego tytułu, żeby jeszcze pokazać coś tam na siódmej generacji konsol. No, G T A pięć miało dopiero nadchodzić. W dwa tysiące dwunastym roku to Sleeping Dogs był takim jakby małym mesjaszem co do tego, jak będzie wyglądała sytuacja gier z sandboxami za jakiś czas. I ja akurat, to, to była taka jedna z pierwszych nowych gier, do której miałem bardzo duże oczekiwania. Sonic Generations może też było takim tytułem i odrobinkę jeszcze inna gra. Są takie przeważnie gry, które dopiero po latach ja je sobie obadałem. To nie jest tak, że interesuje mnie na przykład Borderlands dwa, a od razu sobie tą grę kupię, bo no, grałem w jedynkę, to dwójka będzie lepsza pod tym względem, że będzie więcej zadań, większe mapy i więcej po prostu rzeczy do robienia tam będzie, takich pobocznych i tym podobne. Zwłaszcza pojedynek tak jakby na arenie na dwóch, przykładowo, nie? Człowiek sobie tak dobudowuje pewne elementy mm, oczekiwania tego, że nie wiem, coś będzie w tej grze innego, lepszego. Nawet nie musi on sprawdzać konkretnie w materiałach źródłowych odnośnie wiadomości na temat gry, e, o samej grze, tylko on będzie sobie tak jakby już wyczekiwał po cichu, e, ale tak jakby tak jakby w rozmowie z innymi ludźmi, to będzie, to będzie widać, że, że ten ktoś oczekuje na tą grę tak bardzo hucznie, bardzo tak, no, emocjonuje się tym, że ta gra będzie taka i taka, taka, że będzie lepsza od poprzedniej gry i że będzie po prostu więcej lepiej rozwiązanych elementów, że grafika będzie ładniejsza i tym podobne, że albo te same postacie, albo inne postacie będą tam występowały i często, no, przynajmniej ostatnio tak miałem z niektórymi tytułami, że jak ja sobie tak ogrywałem, jak już one wyszły, albo już je dostałem, to akurat wyszło tak, że pewne takie moje wyobrażenia na temat gry, które myślałem, że będą, okazało się, że coś tutaj jednak nie zagrało do końca, że na przykład system w grze dla postaci, dla rozwijania postaci, dla schematów wykonywania zadań, dla samej treści opowiadania fabuły i tym podobne. Wszystkie czynniki składające się na dobrze zbudowaną grę okazały się w ogóle być nie takie, jakie się wyobrażało i kiedy się człowiek tak nahypuje, napompuje się do danej gry, to później patrzy i jednak to jest zupełnie coś innego niż jemu się wyda- wydawało wcześniej, że taki tytuł będzie faktycznie dobry. No i wiecie, to się często zdarzało. W Sleeping Dogs akurat miałem tak, że no dobra, gra wyszła, chwilę tam, nie wiem, trzy miesiące po premierze sobie załatwiłem e, używaną i pierwsze wrażenia były naprawdę niezłe, bo gra no, dosyć przypominała G T A i jeszcze do tego ten Hongkong.
e, z tej otoczki tak jakby azjatyckiej, a no takich gier w tamtym czasie jeszcze dużo nie było. Tam była co prawda Yakuza czy inne tytuły wtedy, ale to jednak było coś, co było dla większej ilości osób dostępne do zapoznania się. I to już był taki, to była taka chwila przed G T A pięć, kiedy gra miała tak jakby swoją nośność, ale tylko przez kilka miesięcy. Dopiero potem już po dwa tysiące trzynastym roku, no to już wygasło to całe takie wielbienie tej gry. Jeszcze wyszła, wiadomo, później definitywna edycja Sleeping Dogs i to już tam powiedzmy jeszcze przez, przez jakiś czas była ona dosyć nośna, ale już widzicie, wydaje mi się, że gry do siebie podobne, które wychodzą w bardzo podobnym czasie, czy rok czasu odstępu, czy dwa, i one zawierają pewne mm, zapożyczenia od siebie, to są to tytuły niestety, które są skazane najbardziej na zapomnienie, zważywszy na to, że wyszło sobie takie G T A pięć i ono z miejsca porwało wszystkich w zasadzie do, za-, do zagrania. Bez konieczności, yy, wiecie, udawania, że o, nie zagram w G T A pięć, bo coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Każdy wtedy, kiedy mógł, to zagrał sobie w G T A pięć, wyrobił sobie opinię. Dodatkowo jak wypuścili G T A Online, jako takie pierwsze podejście w tej serii pod takie dosyć skondensowane granie sieciowe na dosyć dużej mapie z wieloma zadaniami do zrobienia, no to już wtedy wiadomo, że to się nie zmieni i do dzisiaj to się naprawdę utrzymuje na bardzo wysokim poziomie. Natomiast takie gry, które wydają się być niezłe, a my tak bierzemy, tak trzymając trochę kciuki, żeby im jak najbardziej się sprzedaż udała, żeby deweloperzy w końcu poczuli, że o, to, to jest to, co właśnie oni mieli zrobić. Dobrze zrobioną grę, bardzo dopracowaną, oferującą bardzo dużo możliwości na, na płycie czy tam w pliku cyfrowym. Ale niestety nie zawsze tak bywa, bo się okazuje, że jednak jeszcze jest coś takiego jak marka. Jeżeli nie ma takiej marki w grach, która będzie przyciągać rzeszę ludzi, którzy będą znali markę, serię, jakiś inny brand, no to wtedy już wiadomo, że gra i tak się sprzeda, nie? Tym bardziej jak mamy do czynienia z takimi tytułami, które wyglądają na fajne z pierwszego, z pierwszego punktu widzenia, ale tytuł mają taki trochę niezbyt przekonujący, nie? Studio jest mało znane, nieobeznane jeszcze w wielu rzeczach, albo nie wiem, budżet jest nieduży na tą grę, ale, grę, ale jak, jak na taki nieduży budżet, czy na taki trochę większy, średni, powyżej, nie wiem, dziesięciu milionów dolarów, czy nawet więcej, no to już yy, nieźle to wygląda, nie? Ale nie zawsze musi tak być, bo to wszystko zależy od tego, jak, jak, jakie gracze mają gusta i czy zakupią na przykład taki tytuł. E, podobne takie też wrażenia, wiecie co, były przy premierze Assassin's Creed Mirage niedawno i podobnie też bywa z Yakuzami, czy Like a Dragon, gdzie no może Yakuza siedem Like a Dragon się trochę przyjęła i ona tak zdefiniowała faktycznie tą serię, że warto iść w tą stronę takiego bardziej rozbudowanego R P G a, zwłaszcza z walką turową, ale coś, wiecie co, ta, ta właśnie egzotyka w tych grach też powoduje, że Te tytuły, one tak nie będą sięgać wyżyn. One będą gdzieś tam widoczne, na przykład w Game Passie, one tam będą promowane, gdzieś tam reklamy będą wyskakiwać, jakaś promocja, kup grę taniej, bo to jest taki najbardziej oceniony tytuł, czy tam klasyk, powiedzmy sprzed wielu lat, wydadzą powiedzmy jakąś tam gotową grę roku, czy jakiegoś remastera, remake'a i to jest sprawdzona gra sprzed lat i ludzie sięgną po to, a to głównie dlatego, że jest znana, nie? A takie tytuły, które są oryginalne na swój sposób, co prawda zapożyczają pewne elementy z innych tytułów bardziej znanych, no bo wiadomo, no, ciężko coś teraz nowego wymyślić, tym bardziej przy tak okrojonych wydatkach na tworzenie gier, czy generalnie nawet problemem z pracownikami, bo widzi się często, że tam z jednej firmy się e, zwalniają ludzie, są duże zwolnienia, co prawda, co jakiś czas i też i bywa ten problem, że gry mogą być później z czasem niedopracowane, tak jakby się wydawało, że na zwiastunie jest taki naprawdę pełny format tej gry, to jednak później już podczas, nie wiem, już ostatnich, ostatnich tam już zajawek do wypuszczenia gry, czy już po premierze, to już gra nie wygląda tak dobrze i niestety tak to bywa, że nie każda gra się w tym formacie sprawdza. Głównie taki biznesowy punkt, ale jednak sami tak jakby obserwujemy to, co się mniej więcej dzieje. I tak samo też jeszcze najnowsza sytuacja Prince of Persia Zaginiona Korona, czy The, czy The Lost Crown, to też jest to całkiem ciekawy eksperyment, który zadecydował o tym, że marka słynna potrafi wrócić. Nie dość, że do korzeni, czyli do dwa i pół D. Demko naprawdę fajne, testowałem, jest bez zarzutów. To mm, samo to, że jednak kompletnie coś jednak innego już będzie w tej grze, że nowy bohater, nowe okoliczności, nawet język perski jest tam do wyboru, więc tym bardziej taka immersja do tamtych lokacji jest naprawdę bardzo spójna i bardzo wzbogaca rozgrywkę, co powoduje, że gra jest dobra zwyczajnie i nie oszczędzono na niczym, żeby gra zwyczajnie mogła kusić do zabawy. Wiadomo, graficznie jakoś tam odstaje odrobinkę, bo widać, że gra była robiona bardziej pod Nintendo Switcha, żeby na tamtej konsoli to w miarę dobrze wyglądało. W innych przypadkach no to już wiadomo, że dostosowuje się gry pod taki sprzęt, żeby w miarę tak te wszystkie gry dobrze, dobrze wyglądały ze sobą, obok siebie, można tak to powiedzieć i no widzicie, tak to, tak to miejscami bywa, że przehajpowana gra okazuje się być no jednak albo lekkim rozczarowaniem, bo za dużo sobie naobiecywaliśmy i wyszło niestety inaczej, albo faktycznie ta gra jest dobra i można powiedzieć, że w tym wypadku to zaowocowało tym, że ona jest bardziej popularna. A jak jest popularna, to znaczy, że ona będzie zawsze w dobrej cenie, później do kupienia, do załatwienia sobie w pudełku, czy tam w cyfrze, chociaż w cyfrze to tam już tak jest różnie, że naprawdę miejscami ludzie, którzy zbierają pudełka, mi się wydaje, wychodzą na plus w sumie, bo Czasami w tych usługach wypożyczania gier to nie macie dostępu do tych gier takiego jakby pełnego, bo przez jakiś czas określony, a z kolei jak macie pudełko, to wiadomo, no, możecie sobie robić z tym w zasadzie co chcecie. No, przyznam się szczerze, że można by było gadać godzinami na ten temat, bo każdy przykład jest zupełnie inny. To jest wynik tego, że każdy ma inne pomysły, każdy ma inny portfel w zasobie, żeby wydać na produkcję takiej gry, każdy ma inny P R, każdy ma w ogóle inną pozycję na rynku, każdy z deweloperów studiów, zrzeszonych, niezrzeszonych, tam indywidualnych. No i są takie przypadki, gdzie wydająca się być gra popierdółką okazuje się być niesamowitym sukcesem, a taka gra bardzo, bardzo wręcz dopracowana na samym początku może nie być tak przyjęta dobrze, ale potem, kiedy ona będzie poprawiona, no to już wiadomo, że będzie ona lepiej potraktowana już przez graczy, a czasami są takie średniaki i one przez wiele lat one są poukrywane, dopiero po czasie się odkrywa, że jednak coś jest wyjątkowego w danej grze i ludzie sięgają po takie tytuły, a i też często skutkując tym, że one drożeją, że są więcej warte. I co myślicie na temat takich gier, które wydają się być, powiedzmy, przed premierą całkiem sensowne, ułożone, że zagracie koniecznie, a potem kiedy kupicie taką produkcję, to się potem okazuje, że jednak coś tam nie zagrało, że jednak coś tam za dużo pozmieniali, że jednak miało być tak na trailerze, a się okazuje, że w ogóle tego elementu walki, nie wiem, czegokolwiek, jazdy nie ma. I no już tak inaczej trochę sądzicie o takiej grze na przykład. W sumie jeszcze dodam na koniec, już żegnając Was, że akurat ogrywając przykładowo Sonic Superstars, miałem takie jakby ciche nadzieje, że ostatni bossowie nie będą tacy trudni, ale faktycznie ten funk e, dla fabuły Trip, on był bardzo trudny i <laughs> dosłownie już myślałem, że przestanę grać w ten tytuł przez jakiś czas, bo no powiem Wam, że rzeczywiście mówi się, że gra dla dzieci, ale ja jestem ciekawy, jak starsi ode mnie ludzie by zagrali w ten tytuł, tak na serio, żeby zobaczyli, jaki jest faktycznie wypierdzielony poziom trudności do góry i się przekonali na własnej skórze, jak to jest przegrywać po setki razy w takiej grze, bo mówi się, że gra dla dzieci, yy, nie graj, a później okazuje się, że sami nie dadzą rady przejść w taki tytuł, bo przejść takiego tytułu, bo jest zwyczajnie zbyt wymagający. A tym bardziej na platynę, co w ogóle już tutaj, no, co niektórzy twórcy już przeginają równo, ale może o platynie i o innych rzeczach tego typu będzie później z konkretnymi przykładami, żeby nie być też i gołosłownym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego Wam życzę i widzimy się w kolejnej prywacie za niedługo.